Tak, proszę.
E, Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Z kim rozmawiam?
No to pani dzwoni, to chyba pani wie.
No nie wiem, proszę pana. Wy, wypadałoby się przedstawić. Chciałam do...
A no pani dzwoni, Krzysztof Sapkowski.
No miło mi. E, Ja, proszę pana, chciałam pana zapytać e, o to, na jakiej podstawie pan umieścił taką informację o mojej tutaj osobie. E, Rada Miejska odwołała panią sołtys, bo ta notorycznie naruszała prawo. Chciałabym, żeby pan mi wytłumaczył, jakie prawo ja naruszałam i co to znaczy słowo ta, ta i naruszała.
No na podstawie uchwały Rady Miejskiej Sierakowa.
Nie, proszę pana, nie ma takiej, nie ma takiej podstawy. Musi, naruszała prawo. To jakie to prawo naruszyłam? Proszę mi to wytłumaczyć. Skąd pan wziął taką informację, że ja naruszyłam prawo? Jakie prawo?
Jest to zapisane w uchwale Rady Miejskiej Sierakowa.
Jakie prawo? Pan się nie powołuje na uchwałę Rady Miejskiej, bo Rada Miejska złamała prawo i to pana było obowiązkiem doinformować się i skontaktować się ze mną, proszę pana.
Dziękuję, do widzenia.
Nie, proszę pana, nie dziękuję, do widzenia.
PKT Nowa Chodzież, słucham.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Ja chciałam rozmawiać z Robertem Pinką. A z kim rozmawiam w ogóle?
Sekretariat Prokuratury Nowej Chodzież. I jeszcze raz Pani nazwisko poproszę.
A pani nazwisko?
Halo?
A pani nazwisko poproszę.
Prokuratura Chodzież, słucham.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Halo, słyszy mnie pani?
No, słucham. Co dalej?
No, chciałabym, żeby pani się przedstawiła. Z kim rozmawiam, bo ja się przed...
Prokuratura rejonowa Chodzież, słucham.
Jak to, sp- jak to rozmawiamy z botem?
To jest prokuratura rejonowa w Chodzieży. Słucham Panią. Z kim połączyć?
Z Robertem Pinkow.
W jakiej sprawie, proszę?
Ale pani nie jest kompetentna, żeby odpowiadać i uzyskiwać takie informacje, skoro pani nawet się nie potrafi przedstawić.
Ja muszę połączyć. Ja muszę...
To dlaczego ja mam pani udzielać jakichkolwiek...
W jakiej sprawie mam połączyć, proszę Panią?
W mojej sprawie.
Ale u nas jest prowadzone postępowanie. Za Pani sygnaturkę muszę przedstawić Panu prokuratorowi.
No. Artykuł 212 do kodeksu karnego.
Nie, proszę, proszę
U- Uprzedzam, że rozmowa jest, proszę panią, nagrywana. Nie przedstawiła się pani.
Słucham chociaż prokuratura.
Karolina z rodu biskupiak po mężu Mądrawska. Jeszcze raz proszę mnie połączyć z Robertem Pinkow.
Halo.
Dzień dobry, Karolina z rodu biskupiak po mężu Mądrawska. Uprzedzam, że rozmowa jest nagrywana.
Dzień dobry.
Z kim rozmawiam?
Robert Pinkowski, prokurator rejonowy w Chodzieży. Słucha panią.
Miło mi. E, Ja proszę pana chciałam złożyć tutaj zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa. Artykuł 200.
Ale to proszę pani, telefonicznie się nie da.
Przyjmuję się telefonicznie, proszę pana, bo nigdzie w prawie nie jest.
Nie, nie przyjmuje się telefonicznie, proszę mnie nie uczyć procedury karnej.
Na... Nigdzie pan.
Proszę mnie nie uczyć procedury karnej.
Proszę mi nie wmówia.
Proszę pani, do, do protokołu proszę.
Ja jestem Polką i proszę mnie nie dyskryminować. Proszę mnie nie- nie dyskryminować, proszę.
No, ja pani nie dyskryminuję. No, no.
Dyskryminuje mnie pan w tej chwili?
Mm, W czym?
Bo ma pan taki sam obowiązek przyjąć ustną informację o popełnieniu przestępstwa, jak i pisemną. Proszę mi udowodnić, że to jest gdzieś zapisane, że ja muszę na piśmie złożyć takie.
W kodeksie postępowania karnego proszę sobie przeczytać.
Nie ma takiego czegoś.
Proszę pani, jest.
Proszę mi podać, na której stronie, gdzie to jest napisane.
Dobrze, proszę pani, ja już pani udzieliłem informacji, tak życzę miłego dnia, proszę mi nie przeszkadzać.
A ja panu udzielam informacji, że mnie pan dyskryminuje, rozmowa jest nagrywana.